Miłości Moc, Miłości Moc, Miłości Moc. Właśnie świat zalogował się w pływie, który doprowadzi nas ostatecznie do nowiu w znaku lwa. Nów w znaku lwa to nasze zaproszenie do odkrycia samego siebie na nowo, do zauważenia, co naprawdę nas dzisiaj stanowi, o czym jesteśmy, jakie rzeczy chcemy zasilać, jakie procesy są nam po drodze, a co tak naprawdę do tej pory być może część z nas robiła z rozpędu. Oto czas, w którym przekonamy się, po prostu patrząc w lustro, bez jakiejś nadmiernej rytualistyki, co takiego jest w nas dzisiaj obecne, co jest aktualne, a co potrzebujemy na zawsze wpisać we wspomnienia o sobie, w swoją drogę, ale nie musimy tego już dłużej zasilać. Oto nów w znaku lwa przynosi coś takiego, co w większości przyszłoby z trudem, co większość ludzi jednak mimo wszystko odkłada na później, co jest tym zadaniem domowym wiecznie niezrobionym, bo chodzi o zaktualizowanie swojego obecnego obrazu siebie. Część ludzi postrzega się w ten sposób, który można nazwać zlepkiem opinii społecznej i własnej. Część ludzi ma nieaktualny obraz siebie, mówiący albo o dawnych porażkach, albo o dawnych sukcesach. Część ludzi nie potrafi przyciągnąć do swojego życia tego, czego tak naprawdę chce, co próbuje manifestować, bo nie wysyła własnego, autentycznego sygnału, więc jakim cudem te rzeczy, które woła, miałyby jego lub ją znaleźć. Ten nów sprząta nasze problemy w tym obszarze właściwie w mgnieniu oka. Wystarczy mu na to pozwolić. Wystarczy zauważyć, że raz na jakiś czas dostajemy taki reset energetyczny, taką możliwość zaczęcia od nowa, jeżeli sami nie będziemy przeciągać w tę rzeczywistość, w tą nowo zaczętą, jakichś starych nawyków, jakiegoś rodzaju wspomnień, labiryntów myślowych, które nas pochłaniają, to one się tam po prostu już nie pojawią, bo nie ma już na to ani konieczności, ani potrzeby, ani tak naprawdę możliwości, chyba że sami to wpuścimy. Ten czas to czas e, takiego rozbierania się z warstw, takiego odrzucania od siebie tego, co już nie jest nasze. Można powiedzieć, że prowadzi nas to do środka, do wnętrza i wydobywa naszą własną autentyczność, ale jak wszystko w domu lwa, wymaga pewnej opłaty. I tą opłatą jest odwaga. Jeżeli chodzi o działania, które rozpoczynają się dokładnie w tym momencie roku, to żeby one się udały, żeby doprowadziły do skutku, żebyś mógł się z nich cieszyć, je celebrować, one muszą być nasycone Twoją odwagą, muszą być spowodowane mocną decyzją, muszą być zatwierdzone przez Ciebie na każdym poziomie. Nie może być w nich wahania, nie mogą być rozmyte, niedomyślane do końca, bo tutaj w królestwie, któremu patronuje samo słońce, W tym domu zodiaku, którym opiekuje się kosmiczna sprawczość, my potrzebujemy liczyć się ze swoją własną mocą. To jest bardzo istotna wiadomość. Bardzo często ludzie nie dają sobie sami szacunku, a jednak wymagają, żeby ich działania, no, budziły szacunek u innych. Czasami nie dają sobie prawa do zauważenia, ile już im się udało, jak tak naprawdę idzie im ta manifestacja, jaką mają skuteczność, tylko biegną do przodu, robią to, bo wydaje im się, że jest to fajne zajęcie, albo lubią myśleć o sobie w takich kategoriach, które zakładają ich przestrzeń parapsychiczną, jakieś takie magiczne możliwości. Ale to wszystko się nie liczy, jeżeli nie ma przełożenia na rzeczywistość, którą uznajemy za realną, na naszą fizyczność, na nasz plan materii. Po prostu tędy okazuje się nasza własna jakość. Tędy dowiadujemy się, czy to, co zrobiliśmy, było, jest wystarczające, żeby żyć, żeby istnieć, czy też czegoś zabrakło, czy też może ta formuła nie była właściwa. Jeżeli chodzi o nów w znaku lwa, ten nów przypomina nam, że czasami to, co robimy, nie prowadzi bezpośrednio do celu, ale robi nas tą wersją nas, która ten cel osiągnie. To są takie, powiedzmy, że działania pomocnicze, które być może wpisane na G P S w samochodzie nie miałyby najmniejszego logicznego znaczenia, ale jeżeli w Twoim dążeniu do celu one nastąpiły i poprawiły Ci humor, i uniosły Cię w energii, i dały Ci jakiegoś rodzaju wyższy wgląd, to było warto. Ten czas pokazuje Ci, że nic tak naprawdę nie zostało stracone, lecz nie wynika to z samego nowiu, oczywiście w znaku lwa, wynika to z tranzytów Saturna, które tym razem w trybie retrogradacyjnym cofnęły się i zbierają za nami te wszystkie muszelki, które pominęliśmy, a jednak chcieliśmy je zebrać. Te wszystkie nagrody za nasze doświadczenia, za naszą pracę, po które się w jakiś sposób nie schyliliśmy albo zapomnieliśmy o nich. To jest czas, który nam mówi, że mamy być na serio ze swoimi własnymi rozliczeniami. Z tym, że jeżeli coś jest określone, coś jest sprawiedliwe, coś jest po prostu w jakiś określony sposób stworzone, no to oczywiście powinniśmy to uszanować, powinniśmy wiedzieć o tym, powinniśmy zdawać sobie sprawę, że to jest i planować rzeczy, działać zgodnie z mechanizmami tego, w czym uczestniczymy. Jeżeli chodzi o Słońce patronujące całemu temu okresowi, całemu temu czasowi pełnego lata, no to wiemy, że Słońce to jest taki silnik naszej świadomości. Kiedy coś dzieje się ze Słońcem, kiedy wybuchy solarne powodują jakieś fluktuacje, jakieś niesamowite perturbacje, jakieś efekty specjalne, to my wówczas mamy również dostęp do nowych zakresów siebie. Jako na górze, tak i na dole, jako wewnątrz, tak i na zewnątrz. Dzieje się tak, że kosmiczne przemiany klikają pewne szczególne kombinacje numerów, liczb w nas i tędy właśnie odbezpiecza się pewien taki potencjał, który był schowany, który był przetrzymany na jakiś czas i teraz może mieć swoją wielką premierę w życiu. No i właśnie odnośnie wielkiej premiery, tego wymaga od Ciebie znak lwa. Wymaga tego, żeby wyjść z ukrycia, wymaga tego, żeby zacząć się rozprzestrzeniać, wymaga tego, żeby zauważyć swoje narzędzia do rozprzestrzeniania się, żeby zobaczyć, czy masz do tego jakieś dary, talenty, umiejętności, pracowitość, jakie inne cechy Twoje pracują, żeby substancję Ciebie, Twoją obecność dostał cały świat. To jest czas, kiedy zdajesz sobie sprawę z tego, że to jest bogactwo, że te wszystkie Twoje możliwości, które mogą zapewnić Ci obfitość, to już jest rodzaj, powiedzmy, Twoich narzędzi, którymi Ty to bogactwo zdobywasz, którymi Ty wchodzisz po drabinie sukcesu. Potrzebujesz przyjrzeć się dokładnie tym swoim zasobom, podsumować to, zadbać o nie, dać sobie czas taki jak najbardziej korzystny, jak najbardziej głęboki, jak najbardziej rozumiejący, dokładnie z tymi wartościami. Jeżeli okaże się, że coś w Twoim życiu jest niedofinansowane Twoją odwagą albo Twoją uważnością, jeżeli brakuje Ci jaj do czegoś po prostu, albo nie chcesz się na tym skupić, rozmywasz to, zatracasz się w pracy albo w jakichkolwiek innych nałogach, które masz już oswojone, to to coś zapuka Ci teraz wprost do domu, do Twoich drzwi, zapyta się, co dalej. Bo czas, w którym na niebie króluje słońce i rozpoczyna się zodiakalny dom lwa, to jest czas, kiedy mamy właśnie tego rodzaju konfrontację. Może się okazać, że Twój życiowy plan zapyta się sam Ciebie osobiście, co dalej robimy, czy nadal chcesz ten plan realizować, jakie są dalsze kroki. Może się okazać, że w tym czasie świata, dokładnie przez następny tydzień, spojrzysz na całe grono znajomych i ludzi, którymi się otaczasz i zobaczysz, która z tych osób Ci pomaga, a która Cię sabotuje. Kto z tej całej grupy jest naprawdę po Twojej stronie, ucieszy się z Twojego sukcesu, a kto tylko obserwuje, no, bo będzie głupio nie zobaczyć, jak w końcu coś Ci się uda. To jest taki moment, gdy jak sito, bez żadnych emocji, możesz to odcedzić, możesz zdecydować, na jakiej zasadzie osoby będą miały czas i miejsce w Twoim życiu, ale w żaden sposób nie patrzysz już na sentymenty, na to, co musisz, na to, co wydawało Ci się, że musisz. A więc jest to czas wprowadzający w pewnego rodzaju wolność towarzyską, w lekkość, pozbawiający takich karmicznych, inkarnacyjnych ciężarów na relacjach, bo jeżeli nawet coś musiałeś kiedyś, to dziś jesteś zupełnie innym sobą siebie, zupełnie inną wersją siebie, masz inną częstotliwość. I ta częstotliwość już tego kontynuować nie musi, chyba że tak wybierzesz. A więc przygotujmy się do spotkania magicznego, które nie będzie zasiewać nowych porządków, które nie będzie w żaden sposób polegało na tym, że no, skoro nów, tego się mogliście spodziewać, że będzie o początkach, o zaczynaniu, o czymś, co ma być tą nową niespodzianką, nowym wprowadzeniem, ale to nie będzie o tym. To będzie czas, kiedy wszystkie rzeczy wprowadzane już przez Ciebie w życie, wszystkie rzeczy, które zasilasz, które starasz się mieć w swoim życiu, które zapraszasz, wylegitymujesz je. Spojrzysz na nie, zgodzisz je wokół siebie na jednej planszy. To wszystko musi się wydarzyć razem. Wszystkie intencje, które manifestujesz, one się ze sobą przenikną. One stworzą, zbudują tkankę Twojej rzeczywistości. Więc to jest czas, żeby się z nimi połączyć. To jest czas, żeby zawołać energię, tak jak na W F-ie się kiedyś wołało gąski, gąski do domu, tak jak fifty Cent woła Money by Monday, tak Ty możesz zawołać tak o do swojej energii i ona przyjdzie. I generalnie ten czas sprzyja centralizacji, sprzyja temu, żeby każdy czyniący, żeby każdy świadomy usiadł na tym najwyższym krześle, który jest dostępny, na swoim własnym tronie, w swoim pełnym majestacie, w swojej całkowitej, kompletnej, nasyconej energii i już bez żadnych hamulców, bez żadnego ale, bez żadnego wstydu, bez żadnej krzywdy, by ten ktoś zaczął tym po prostu emanować. I ten ktoś to Ty. I teraz, czego Ci brakuje, by to się stało dzisiaj, za godzinę, teraz? Czego Ci brakuje, żeby zacząć rozprzestrzeniać siebie z dobrym skutkiem, żeby świat Cię zauważył, zobaczył, żeby Twój talent przydał się komuś, przesunął czyjeś życie do przodu, żeby to Twoje mistrzostwo było nie tylko dane sobie, a muzą, tylko też, żeby się przydało światu. No, na takie pytania będzie możliwość e, udzielenia odpowiedzi życiem, praktyką, w rytuale. Ten rytuał będzie specyficzny, będzie szczególny. Jak zapewne zauważyliście, przez ostatnie dwa lata nie wzywam istot anielskich na samym początku rytuału. Raczej dbam o to, żebyśmy wszyscy z tych wszystkich zajętości, które gdzieś tam mamy, z tego szumu, z tego zgiełku, żebyśmy się przegęścili w tu i teraz, żebyśmy zajęli odpowiednie miejsce, odpowiednią pozycję w sobie, w swoim życiu i żebyśmy oddychali się w ten bieżący moment i z tego momentu zaczęli działać. Tym razem dostaniecie dwa pliki. Jeden to będzie plik muzyczny, połączenie wody i połączenie powietrza. Połączenie tego, co stanowi wasze słowa, kiedykolwiek wpuszczone w życie, kiedykolwiek zapamiętane przez inne osoby, kiedykolwiek dane komuś, powierzone. A drugie to oczywiście To woda świata, a więc czas, a więc a wszystkie emocje. Powietrze i woda w takim połączeniu to będzie dla Was melodia, gdzie Wasze słowa dostaną życie, Wasze słowa wejdą w życie. Na tej melodii, która będzie pierwszym skrzydłem rytuału, potrzebujecie, by dołączyć do rytuału, wypowiedzieć swoje intencje, mówiąc: wpisuję to i to w życie, ustanawiam to i to istniejącym, wprowadzam te i te sytuacje. Dostaniecie do tego opis, ten opis może Wam pomóc w wizualizacji i to jest przygotowanie do rytuału, bo rytuał rozpocznie się ewokacją anielską tym razem, więc żeby nie wywaliło Was po pierwszych dwóch sekundach po wejściu w stan teta, żeby się nie okazało, że wszyscy rytualiści poszli tym razem spać, macie takie wejście, takie przygotowanie. Jeżeli energia, z której wchodzicie w działanie magiczne, nie będzie tak bardzo daleka od energii tego działania magicznego, będzie mogła się wspinać i rosnąć wraz z tą częstotliwością, to wtedy Was po prostu nie wyrzuci w sen. Więc tym razem przygotujcie się na takie zajęcia. Oprócz tego, pamiętacie z poprzedniej ceremonii, że byliśmy w stanie przywołać swoją formę siebie, która jest już docelowa, wejść w nią i tą formą prowadzić swoją rzeczywistość. Wielu z Was pisało do mnie o tym, że faktycznie coś się zmieniło, że nawet Wasze dawne nawyki do Was nie pasują albo inaczej reagujecie na te same osoby. No oczywiście, że tak, bo to nie są ćwiczenia. I mało tego, uprzedzam, zrobimy to znowu. Jeżeli wcześniej mieliście ten zabieg magiczny wykonany, jeżeli faktycznie postawiliście przed sobą docelową wersję, wzięliście oddech i na tym oddechu stworzyliście sytuację zwaną immersją i przeniknęliście się, przeciągnęliście się wy bieżący, wy teraźniejsi z waszą postacią docelową i następnie poszliście dalej w rytuał, w wizję, w życie, w rzeczywistość tą docelową postacią, to jak zrobicie to drugi raz, nie będzie zmiany. Będzie to widoczne może jako wzmocnienie decyzji, może poczujecie się mm, mocniejsi w swoich praktykach, w swoich decyzjach, ale nie będzie takiej widocznej zmiany, jaka była za pierwszym razem, bo wy już ten update macie. To już nie jest coś, czego Wam brakuje. Już nie działacie z pozycji takiego wręcz szoku poznawczego, gdy faktycznie zamiast mówić, że jesteście jacyś, staliście się koroną, efektem tych słów. Zamiast asumować w swojej głowie, że zachowalibyście się w określony sposób, teraz macie pewność, pewność w praktyce, jak się zachowacie. Więc jeżeli jesteście gotowi na takie spotkanie, oczywiście zapraszam dwudziestego czwartego lipca. Za chwilkowo nagram też klucze i wskazówki dla mistrzów i uczniów magii. Wszystko będzie dostępne w mojej szkole magii, naszej szkole magii, która się nazywa Akademia Magii. Znajduje się na platformie patreon kropka com.
I można tam dołączyć. Miesięczna subskrypcja daje Wam dostęp trzydziestodniowy do wszystkiego, co tam kiedykolwiek zostało wprowadzone. Więc możecie sobie nagrać te rytuały, możecie je komuś puścić, możecie je mieć na dysku. W żaden sposób nie ograniczamy Wam tego, ile czasu mają one dla Was działać. To jest materia wieczności, to jest energia, która tworzy od samego początku, kiedy została zrobiona, więc pracujcie z nią na tych zasadach, na których żyjecie, które są Wasze i które po prostu ten rytuał zaangażują, żeby Wam pomóc. Oprócz tego możecie mieć oczywiście dostęp do każdego rytuału taki jednostkowy poprzez Allegro, poprzez y, takiego rodzaju platformy, również przez eBaya. Dostaniecie od nas link, będzie to dla Was dostępne. Mam nadzieję, że z tego skorzystacie. No i oczywiście, że ten czas, ten przełom, ten nów w znaku lwa będzie dla Was taką datą, która odkreśla przed i po, która pokaże, jak wyglądało Wasze życie, zanim udało się to, co stworzyliście, to, co planowaliście i jak będzie ono, jak ono już wygląda w tej przyszłości, którą zaplanowaliście. Może się okazać, że Wy w tej wersji już docelowej, bieżącej spojrzycie na swoją szafę, będziecie chcieli wymienić jej treść. Że spojrzycie na swoje zajęcia, będziecie chcieli pozbyć się niektórych zadań, ale wziąć na siebie jakieś nowe obowiązki. Jak najbardziej. Podążajcie za intuicją. To jest ten stelaż metamorfozy, który będzie Wam dany. Możecie go użyć, możecie przeprowadzić swoją własną metamorfozę na tej kanwie. Możecie zdecydować, jak będziecie wyglądać. Możecie zdecydować, jak będziecie się czuć. To jest czas, kiedy piszecie siebie, kiedy decydujecie o tym, jaki jest ten Wasz osobisty nastrój codzienny, jak siebie czujecie. Więc jeżeli chcecie się zabrać za taką pracę, jeżeli nie potrzebujecie, żeby grzebały w Was jakieś zewnętrzne osoby, tylko chcecie to zrobić sami, to jak najbardziej daję Wam taką możliwość, takie narzędzie. Dołączcie do tego działania magicznego. No i oczywiście spotkajmy się wszyscy po aktywnej stronie granicy działania. Już czas. Na co chciałbyś jeszcze czekać? Miłości moc, miłości moc, miłości moc. No i oczywiście powodzenia, niezależnie od tego, czy zdecydujecie się na działanie ze mną, czy też napiszecie sami swój rytuał, przeprowadzicie swoją metamorfozę. Przypominam tylko, że to jest najlepsza data i jeżeli macie wejść w pełen honor siebie, w pełen majestat siebie, no to dosłownie w tej dacie jesteście umówieni. Pozdrawiam serdecznie.